Cześć, witajcie w dzisiejszym materiale. Przyjrzymy się bateriom, lecz nie są to zwykłe baterie. Są to baterie ładowane na kabel USB typu C. Przedstawienie, recenzja i omówienie baterii, które zaczynają wchodzić, pojawiać się na rynku. Bez zbędnego przedłużania, zaczynajmy. Przejdźmy teraz do rozpakowania baterii, które są tematem dzisiejszego odcinka. Ja teraz zostawiam Was z unboxingiem tych oto baterii. W zestawie znajdują się dwie baterie typu AA, przewód ładujący USB z dwoma wyjściami na USB-C. Dodatkowo producent dorzuca nam pakiet takich oto wlepek, które możemy sobie przykleić gdziekolwiek. Ogólnie dotychczas znane nam przeznaczenie tematyki baterii AA było standardowe. Do zasilenia jakiegokolwiek pilota, jakiejś zabawki, która właśnie wymaga baterii AA, czy do zasilenia zegara ściennego. Dziś technologia idzie do przodu i obecnie baterie AA nabierają nowego znaczenia. Zapytacie, co jest wyjątkowego w tych bateriach. Tak jak wspomniałem wcześniej, te baterie są ładowane za pomocą kabla USB typu C. Na YouTubie polskim nie widziałem przynajmniej takowych recenzji, jeżeli się mylę, poprawcie mnie w komentarzu. Ja osobiście postanowiłem nagrać, bo jest to fajny, ciekawy i użyteczny gadżet do użytku domowego, który naprawdę jest wart swojej ceny. Cena za omawiany dzisiaj zestaw baterii to 50 zł bez jednego grosika. Nie jest to duża cena jak za takowe baterie z zastosowaną tam technologią ładowania kablem USB typu C. Pojemność każdej z baterii to 1600 mAh.
Każdą z baterii ładuje się do pełna od zera według producenta 2 godziny. Liczba cykli ładowania takowych baterii to 1200 razy. Nie jest to mało i patrząc na użytek zwykłych standardowych baterii AA bez takowej możliwości ładowania kablem, tylko odwołując się do ładowania takowej baterii za pomocą specjalnej przejściówki wkładanej do gniazdka, są one bardziej wydajniejsze i bardziej ekologiczne. Jestem niemalże pewny, że więcej pieniędzy przeznaczylibyśmy na zakup kolejnych baterii w przypadku rozładowania danego zestawu baterii. Czas pracy samych baterii na pełnym ładowaniu jest różny. Nie można tu konkretnie stwierdzić ile. W zależności, jeżeli będzie to zegar, no to baterie chodzą cały czas. W zależności też od zapotrzebowania danego urządzenia na pobór mocy z tych oto baterii, ten czas będzie się różnił, więc nie mogę Wam tutaj powiedzieć, na ile pełne naładowanie tej baterii starcza, w zależności od użytkowanego z nią przedmiotu. Te baterie są z pewnością efektywniejsze i zmniejszające ilość elektrośmieci. Z biegiem czasu na rynku tych rodzajów baterii będzie pojawiać się coraz więcej. Przejdźmy teraz do podsumowania omawianych dzisiaj baterii. Jeżeli chodzi o aspekt ceny, cena 50 zł za takowy zestaw. Zastosowana tutaj technologia, ilość cykli ładowania idąca w parze z brakiem właściwie zapotrzebowania kupna standardowych baterii AA w przypadku ich zużycia. Jeżeli chodzi o ocenę ceny, oceniam tutaj na 5 na 5. Kolejny aspekt, można rzec delikatnie wizualny. Baterie są w zależności od producenta w fajnej kolorystyce z portem ładowania USB typu C. Tutaj daję mocne 4. Tak, dajmy 4. I ostatni aspekt, w którym chciałbym ocenić tę baterię, to sama ekologia. Nie ma tutaj nawet moim zdaniem mowy o zastanawianiu się, czy te baterie są ok. Dzięki tym bateriom ogólnie rzecz biorąc zmniejszy się liczba elektrośmieci, więc wprowadzanie takowej technologii do takich rzeczy jest jak najbardziej na plus. Oceniam tutaj również 5 na 5. Jest to fajny gadżet dla osób lubiących nową technologię. Nie jest on drogi i jest z pewnością jak najbardziej użyteczny. Dajcie znać w komentarzu, co Wy sądzicie na temat stosowania technologii w takowych przedmiotach, rzeczach. Czy ma to sens, czy jest to robienie czegoś po prostu na siłę? To by było ode mnie na tyle w tym materiale. Życzę Wam wszystkiego dobrego na nowy rok. Widzimy się w kolejnym materiale. Trzymajcie się. Cześć!